Gdański Uniwersytet Medyczny otwiera drzwi dla lekarzy i specjalistów z zakresu nauk medycznych i paramedycznych, którzy chcą zdobyć lub poszerzyć swoją wiedzę i umiejętności w zakresie trychologii. Oferowane przez Gdański Uniwersytet Medyczny studia mają na celu przedstawić, jak ważne w trychologii jest podejście holistyczne, a nie skupianie się wyłącznie na owłosionej skórze głowy, której dysfunkcje są najczęściej objawem, a nie przyczyną problemu. W skład zespołu dydaktycznego wchodzą lekarze klinicyści, immunolodzy, dietetycy, farmaceuci, kosmetolodzy, chemicy oraz specjaliści z zakresu trychologii z wieloletnim doświadczeniem. Specjalistyczna wiedza pozwoli na dogłębne zrozumienie zjawisk patologicznych manifestujących się na owłosionej skórze głowy. Słuchacze zdobędą także niezbędne umiejętności praktyczne do prawidłowej diagnozy pacjentów i skutecznego prowadzenia terapii trychologicznych. Ponadto oferujemy zajęcia ze specjalistami do spraw ekonomii, zasad tworzenia własnej marki oraz brandingu, co bezpośrednio może przełożyć się na sukces w branży trychologicznej. Studia podyplomowe oferowane przez Gdański Uniwersytet Medyczny to unikalna okazja do zdobycia specjalistycznej wiedzy oraz uzyskania niezbędnych kwalifikacji w dziedzinie trychologii.